W takim razie spróbujmy, jak brzmi, we fragmencie przynajmniej, w wstępie do płyty nieomal. Chociaż to intro, intro, intro do intra mamy już za sobą. To będzie nagranie numer trzy na twojej nowej płycie. Nagranie, które właściwie nie wiem, czy one wszystkie mają numer, czy należy je przedstawiać na podstawie opisów.
Wiesz co, jak to jest tak bardzo, wiesz, zrobione dla, pod ludzi, dla ludzi, że każdy może jak chce, dlatego są cyferki, są literki, miały być jeszcze też takie znaczki właśnie dla, dla ludzi, którzy, dla grafików, ale i, i braille, braillem też miało być jeszcze tak właśnie na, na, naniesione, ale już nie starczyło pieniążków na to.
No dobrze, to w takim razie utwór, który ukrywa się pod numerem trzecim i opisując go baśniowo, jest to puenta popkultura jako żart Strasburgera. Karola?
Popkultura jak żart Strasburgera, tak, no tak, trochę tak.
Jak żart. A to lubisz oglądać, tak? Ten teleturniej?
No, w, ta, lubiłem, jakby, <laughs> nie, no nie lubię. <laughs>
Pach! Nagle coś pęka, to chyba wytrwałości szkła. Czuję brak steru w rękach, promo minut życia krach. Tych faktów potęga, milczenia wstęga ciach. Przecięta jak cierpliwość te psy abonenta. Czas na komentarze, Luther Ninja kontra strach. Mikrofon i ręka kontra Sowiet mental curio. Zoom, jeśli wiary w siebie leje się jak lawa z termo. Ja pchła vis-a-vis tsunami komercyjnych ciosów. Walka z tonami ksero taniego rozgłosu. Na wspak połamie ksenofobii kręgosłup. Ewakuacja na wyspy to nie jedyny sposób osób. Osób, tu potrzeba osób o sercach wrzących jak babci rosół. Osób i czynów donośnych niczym jęki enerdowskich pornosów. Myśli wolnych od zdechłego sosu. Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Jaki kraj, taka sztuka, polityka, autostrady i kler. Przykre, że dyktuje nami taki tani popyt wykres. To nie ma jak ty, tani gwot, ani tego co chytre, żenada pożera nas jak emeryta, atak migren. Popkultura tu jak żarty Strasburgera, czy krew ma to wytrzyma, czy jak Witkacy żygnę nad Tybrem. Polski show biznes, wielki dziesięciolecia, stadion P L A G A T Y. Trwam, dzięki wam, wam, co macie pojęcie. Dzięki wam, kiwam mój dzień co dzień ku mini potędze. Trwam, dzięki wam, wam, co macie pojęcie. Dzięki wam, kiwam co dzień mój dzień ku mini potędze. Mam to, co mam, chyba mam plan i zaklęcie. Choć wiem, jestem odmieńcem, idę więc na pewne ścięcie. A mimo to wierzę w ten dzień, kiedy przewietrzymy tego kraju zdechnięcie. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać Sowiet mental. Wiem, że ty też wiesz i dobrze znasz nasz Sowiet mental. Byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa. Byleby Byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa. Byleby, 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 byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa. Miliony gór, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać sobie mental. Miliony gór, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać sobie mental. Miliony gór, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać sobie mental. Miliony gór, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać sobie mental.